Po tych pięciu latach, kiedy się tu przeprowadziliśmy, to dosłownie była chwila i podjęliśmy decyzję, no kurczę, tu jest taki potencjał, czemu my go nie mamy wykorzystać? Trzeba się dać do roboty, zakazać rękawy i dać się do roboty. To nie jest praca, to jest pasja. To jest praktycznie nasza codzienność, to jest nasze życie. Żyję tym i cały czas chcę to rozwijać. Daj, rzuć. Super! Piątka. Ekstra. Już pracuje mały rolnik. Na samym początku wszyscy tak podchodzili i do mnie i tak mi pokazywali, że ja nie będę używał chemii i, i wspomniany perz nie będę zwalczał glifosatem. Ja powiedziałem prosto, mówię, okej, porozmawiamy za dwa trzy lata i zobaczymy, czy dalej będziecie tak mówić.
Nasze obszary pustynnieją, więc jeżeli my nic nie zrobimy, no to w pewnym momencie, no nie wiadomo, tutaj jest spór naukowców, czy my się w ogóle nie obudzimy na jakiejś pustyni, bo jednak pogoda się bardzo zmienia. Kiedyś mieliśmy takie wyraźne pory roku. W tym momencie widzimy w Polsce, że jednak te zimy są zupełnie inne, jest jednak mniej wody, są czasowe susze. Permakultura to nie jest jakby tylko ogródek, to jest gospodarka wodna, to jest całe projektowanie, to jest też styl życia, to jest naśladowanie tego, co dzieje się w naturze. Na przykład tak jak drzewia gubią liście i okrywają ziemię, tak my tak samo okrywamy ziemię w ogródku. Właśnie to o to chodzi.
To nie jest gospodarstwo stricte permakulturowe. My jesteśmy rolnikami ekologicznymi, uprawiamy normalnie zboża, mamy zwierzęta i dopiero wdrażamy permakulturę, bo jakby na ogrodzie takim warzywnym dla nas ta permakultura już jest od dłuższego czasu, natomiast dopiero chcemy połączyć to wszystko, czyli jakby permakultura, która z ekologią jakby łączy się, bo permakultura to projektowanie całych ekosystemów, ekosystemów, podkreślę to. Natomiast rolnictwo ekologiczne, no to ma tylko bardziej na zasadzie, że produkujemy bez nawozów, naturalnych jakichś tam na naturalnych nawozach, bez chemii i tak dalej, ale jakby nie łączy tych wszystkich dziedzin ze sobą. A permakultura to robi, więc my chcemy po prostu połączyć rolnictwo wielkowymiarowe z permakulturą, żeby to ze sobą współgrało, tak? Bo chcemy to, żeby to pokazać, że to się da. To może pokażę tutaj nasze dziewczyny, nasze kucyki dwa. To są zwierzaki, które są uratowane przed rzeźnią. One są adoptowane z fundacji i no daliśmy im dom taki na dożywocie. Może to tak głupio troszkę zabrzmi dożywocie, tak? Jakby były w więzieniu. Nie, one nie są w więzieniu, one tu mają swoje pastwisko ogrodzone w lesie. Ona ma osiem lat, osiem dziewięć lat, ta jest dosyć młoda. Natomiast to jest staruszka, ona ma dwadzieścia dwa lata.
Ona miała, ona ma dwadzieścia dwa lata, no to są zazwyczaj konie, które były bite, no były zaniedbane. Rozala jak do nas trafiła, no to żebra na wierzchu. Ona jest strasznie nieufna, ona ufa praktycznie tylko mi, Uli, bo ona była bardzo mocno bita. Ona miała połamane, połamaną szczękę, także no to są tego typu zwierzęta, nie? To są zwierzęta, które wymagają pracy, ciągłej pracy. Z nimi trzeba cały czas być, trzeba obcować. No tutaj jak widzimy naszą siwulę, <laughs> nasza siwula to no, to jest przytulas, ale ma swój charakter. Jest gospodarstwo, permakultura, no wiadomo, obornik. Koński obornik, jeden z najlepszych. No nie ukrywam, że produkują go bardzo dużo. To nas bardzo cieszy. Zobaczcie, co tu się dzieje. To jest bogactwo. To jest najlepsze, co może być. One tego tu zostawiają masę. Jest starsze, jest młodsze. Każdy, kto do nas przyjeżdża z tych takich właśnie kręgów, e, czy permakulturowych, czy jakichś takich bardziej ekologicznych, no to jak to widzi, to po prostu najchętniej by pakował w worki i wywoził. Ale my nie, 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 tu mamy swoje potrzeby bardzo duże. Że my korzystamy tylko ze swojego obornika. Korzystamy z bulk grazingu, co jakby w kręgach permakultury jest popularne. Na tych miejscach kiepskich staramy się kłaść siano, baloty i one sobie to wyjadają, nie? Na przykład tam mają akurat świeżą, świeże pole. Ona będzie chciała cię zapewne skubać, tak, bo to jest, to jest taki przytulas. To jest taki przytulas nasz. Idź, idź, idź tam pobiegaj trochę, co? <laughs> Kochana. Mua. I zobaczcie, tu już odrasta trawa. Tu nie było nic, tu było klepisko. Tu już odrasta trawa. Zobaczcie, one sobie to, o, zobaczcie, jaka to jest materia organiczna, jaki to jest nawóz. Wszyscy pewnie teraz sobie pomyślą, ach, ty dotykasz obornik, ja, fuj. Nie, to jest coś pięknego. Także no tutaj właśnie staramy się sobie y, naprawiać te części, które są powiedzmy zdegradowane, wyjedzone za pomocą tego bulk grazingu. Tu już widać grzyby, widać pomieszanie tego obornika, także tu się zaczyna działać, tu zaczyna żyć ta gleba. Teraz, po trzech latach, przede wszystkim pojawiły się dżdżownice, co wiadomo jest dla nas tutaj bogactwem, gdzie ich nie było. Przede wszystkim zwiększyliśmy warstwę próchniczą, próchniczą w ciągu trzech lat już o dziesięć centymetrów. To jest na takiej powierzchni dziesięć centymetrów w ciągu trzech lat. Uważam to za, za nasz sukces.
Nie mogłeś re- regenerować ten gleb nad pole bez zwierzętach.
Nie ma możliwości. Yy, jakby ja uważam, że jeżeli się uprawia ziemię, to musisz mieć zwierzęta. Jeżeli nie masz zwierząt, no to bez środków powiedzmy chemicznych, może nie takich, mówimy skrajnych chemicznych, ale jakichś takich półśrodków produkowanych gdzieś tam w jakichś laboratoriach i tak dalej, sobie nie poradzisz. Będzie ciężko. Permakultura, rolnictwo ekologiczne, bez zwierząt, uważam, że ciężko. Dlatego my mamy tych zwierząt tyle, bo my z tego czerpiemy zyski, to, to jest nasz zysk. Obornik, no konie dla nas pracują, one nam dają nawóz. Kaczki dla nas pracują, dają nawóz, a przy okazji regenerują teren chodząc po trawie.
Jest trochę brudno, bo jeszcze pewne rzeczy nie zostały wykonane. Tu jest tylko część tych kur, reszta jest jeszcze na dworze. My akurat praktykujemy taki kurnik stały razem z wybiegiem stałym, ze względu na to, że mamy bardzo dużo drap- drapieżników latających głównie. Też mamy to osiadkowane z góry, ale im dostarczamy tam na przykład na, na wybieg dostarczamy świeżego obornika cały czas. Jakiejś takiej materii typu jakieś chwasty, niechwasty i tak dalej. Raz na jakiś czas po prostu zamykamy połowę i wysiewamy jakieś tam rośliny. U nas w okolicy no, nawet prąd nie pomaga przy, przy lisach. To są owce kameruńskie, popularne, bardzo popularne. Reszta rodzinki też idzie to bardzo popularne. Tu nasz Kuba, nasz baranek, oswojony. Ja się śmieję, że to jest prawie jak pies, bo z nim to można robić wszystko. Tu dzieciaki się fajnie też bawią. Nie? Co to jest, Kuba? Jaką masz kanię? Znalazłaś? Super. Zrobimy na kolację, co? Dostarczamy obornik. To akurat jest owczy, nie? Wyczyściliśmy owczarnię, bo owczarnia też jest stała. Mamy tutaj obornik, który one sobie przegrzebują. Także też robią robotę, bo to po jakimś czasie będzie do wybrania i będzie, będzie materiał do... Będzie taki kompost, nie? Jest miejsce troszkę zdegradowane, ale tutaj działamy bale grazingiem. Tu już sobie można zobaczyć, że tam w tych dalszych częściach jest, jest stosowany bale grazing i ta trawa sobie powoli, podobnie jak u koni, sobie odrasta. Tu na przykład był obcinany żywopłot, no to też owce go dostałem, no bo teraz zjedzą, to sobie zostanie, przekompostuje się. Także tak to wygląda, one sobie tutaj naturalnie w symbiozie ze sobą żyją. Tutaj mają akurat część taką, mówię, zdegradowaną. Tutaj mamy kwatery porobione, które odrastają. One jakby sobie tam wchodzą i wychodzą kiedy chcą. Także one mają po prostu wybieg i, i robią sobie co chcą. Jedyne tutaj z tego wybiegu tylko kaczki zamykamy, no bo to do rana mogłyby nie dotrwać. Natomiast tak to, to sobie robią co chcą. To jest po prostu beczka, do której się gdzieś tam nalewa, nalewamy sobie tą substancję. Substancja, jak to zabrzmiało, jakby to jakaś chemia była. Na przykład herbatkę kompostową, otwieramy zawór, to się obraca i rozlewa to na szerszą, szerszą powierzchnię, nie? To, to jest akurat polski produkt, to po prostu jest, to nie jest wytworzone przeze mnie, to po prostu kiedyś, to, to, ta maszyna to, nie wiem, jeszcze by chyba na, starsza niż nasi rodzice.
A, a co, co się dzieje tutaj?
No tu mamy naturalny nawóz. Tu mamy płytę obornikową, gdzie jakby składujemy cały obornik, on się tu przerabia.
Permakulturą zachwyciłam się kilka lat temu. Na pewno jest to ogród stworzony z dziećmi. Tutaj mamy skrzynię. Widać, że rośliny sobie poradziły z suszą. Ja podlewałam w tym roku gdzieś dziesięć razy, więc wydaje mi się, że to jest bardzo wygodny sposób dla mamy z dwójką dzieci. Tu mamy pomidorki, które dostałam, które też, to jest właśnie ciekawe, one same się wysiewają, więc dla mnie jest to bardzo wygodne. Tutaj mamy dynię. Bardzo ładnie sobie właśnie poradziła. Wszystko, co robimy, robimy ekologicznie. Czyli nie używamy żadnych oprysków. Na przykład robię gnojówkę pokrzywową, która dostarcza roślinom cennych składników. Tutaj stwierdziliśmy, że ważnym elementem będzie ziemianka.
Jak będzie koniec świata, macie wasze zapas, tak?
Tak, <laughs> tak, zapasy.
To jest, to jest taka...
No, na razie nie jest tutaj e, dużo, e, dużo żywności. Ja dopiero zaczynam znosić.
O, mały zapas. <laughs>
Tak, tutaj mamy rzeczywiście mały zapas. Bardzo fajne w tym roku e, urósł czosnek. To jest czosnek taki zimowy harnaś. O, widzisz?
Mm.
Takie coś permakulturowo, bez podlewania i urósł. W pewnym momencie zauważyłam, że mamy bardzo dużą inwazję ślimaków i stwierdziłam, że nie ma sensu ich zbierać, to jest zbyt dużo pracy i wymyśliłam, że na ogródku będą mieszkać kaczki. Więc mamy, później pokażę kaczki kaldaki, które bardzo ładnie wpisują się w ten ogród, a dodatkowo zjadają na bieżąco ślimaki, no i później dają jajka. Także tutaj mamy permakulturowe cukinie. <laughs> To jest niesamowite, że ja ich w ogóle nie podlewałam. Praktycznie grzyby ich w ogóle nie, nie zaatakowały, a mamy przecież wrzesień, ani razu ich nie, pie- nie pieliłam. To jest ciekawe właśnie, że ściółkowanie, to, to co tutaj widać, tu jest akurat siano. U mnie najlepiej się właśnie sprawdza siano. Bardzo fajnie pokrywa ziemię. Na przykład z tym pomidorem nie robiłam dosłownie nic, a tutaj było tyle pomidorów. Zobacz, ja nawet, widzisz, nie, nie byłam w stanie ich, e, ich tutaj oberwać, a one mimo wszystko połowa września, normalnie to już zarazę brały, a one są w stanie wytrzymać. Ważnym elementem jest kompostowanie. To jest rzeczywiście kluczowe. Jeżeli nie mamy dobrego kompostu, to też rośliny nie będą rosnąć. A to jest praca przez cały rok, nie ma żadnych urlopów, dlatego że są zwierzęta, którymi trzeba się zająć, więc codziennie trzeba tutaj wrócić. No, tak jak mówię, jakby nie pasja, no to nie, nie, nie bylibyśmy w stanie e, się aż tak poświęcić tutaj dla tego miejsca. <laughs> A co ty zjadasz? A dziękuję. <laughs> To dla mnie? Tak. I mam nadzieję, że tworzymy taką koncepcję, że każdy będzie mógł tutaj przyjechać, przenocować i pobyć z nami, żebyśmy mogli pokazać, co my robimy.
Tutaj mamy zrębkę przygotowaną pod kątem warsztatów, ale nie tylko, bo my używamy jakby zrębki. Akurat to jest brzozowa zrębka, także fajnie, bo ona się dosyć szybko rozłoży. Tutaj mamy taką świeżą, przywiezioną w tamtym tygodniu. No zapach, słuchajcie, bezcenny. Tu mamy praktycznie tą samą zrębkę. Ta zrębka była przywieziona gdzieś w okolicach grudnia. I zobaczcie, jak to wygląda.
O, patrzcie, co my tu mamy. Proszę bardzo. Widzicie? To jest to, czego my potrzebujemy. Jak najwięcej. To będzie wszystko wykorzystywane na ogród. Tutaj nie ma upraw y, zbóż takich jak my, tych prastarych. Y, więc no tutaj wszyscy wiecie, opryskiwać heja, nie? Więc my tu jesteśmy rolnikami w okolicy, no przynajmniej pięćdziesiąt kilometrów jesteśmy chyba jedyni. Jeżeli chodzi o nie, niestosowanie jakiej, jak, żadnej chemii, tak? Tutaj również y, prowadzimy sad. W tym roku znowu jest taki typowy rok na jabłka, także jabłek mamy od zatrzęsienia w tym roku. Tu proszę, widzicie, jak się dobrze dba o ziemię, to potem na zwykłym ogródku możemy znaleźć takie rzeczy. To jest nasz ogródek. My nie chodzimy do lasu na grzyby, my chodzimy na grzyby do naszego ogródka. <laughs> Zrobimy na obiad. Kanie. Widzicie, jedzenie samo rośnie. Nie trzeba nic robić. Kotlety, jak ta lala, dla ludzi, którzy nie jedzą na przykład mięsa. Świetny substytut. Chicken tractor to jest sposób na rekultywację terenów zielonych. Ja to tak nazywam. Tu mamy po prostu w środku zwierzęta typu kaczki, kury, jakieś gęsi, e, brojlery bardzo często, e, które po prostu sobie w tym siedzą i zostawiają odchody. Rekultywują, kopią, e, przerabiają sobie te miejsca kiepskie i my to po prostu przestawiamy co jakiś czas, żeby przesuwać te zwierzęta po kiepskich miejscach. Na przykład tu sobie możecie popatrzeć, to jest teren, który pójdzie do rekultywacji na wiosnę. Tu będziemy przesuwali ten chicken tractor, te kurki sobie będą zostawiały odchody, będą nam to, wiadomo, przegrzebywać tymi swoimi łapkami, czyli napowietrzać, zostawiać swoje odchody i założę się, że za rok, dwa będziemy mieli tu trawę taką jak, jak obok. Bo to tak działa. One sobie będą się karmiły robaczkami i tak dalej, no czego chcieć więcej? No, bierzemy, przesuwamy. Tylko że teraz jesteśmy na wysokiej trawie, to to tak średnio działa, ale na niskiej trawie, o, zobaczcie, widzicie? Jest super, nie? Na niskiej trawie to działa rewelacyjnie. Widzę, że te kółka są za małe. One muszą być, być większe, żeby można to było podnieść. To jeszcze sadził tata, tata Uli. To sadził tata Uli te drzewa, bo jakby tutaj ten sad z przodu był robiony przez tatę Uli. My na pastwisku u owiec mamy zasadzonych ponad trzydzieści drzew starych odmian, ale już też owocują. Także no, proszę, jabłuszka świetna do wyciskania soku na wyciskarką wolnoobrotową. Nie zapycha jej i naprawdę sok mm, słodziutkie, twarde, takie lubię. Całą zimę między tymi drzewami chodziły konie. Nawoziły, zostawiały swoje odchody, bo wygryzały wszystko, co się da, co jeszcze zostało pod śniegiem. No i no są efekty, no. Jesz jabłka, które są świetne. Patrz, co ja mam.
Zobacz, co to jest? No co to jest?
Grzybek.
Grzybek.
Dobry? Dobry chyba, nie? Gdzie idziesz kopać? Idziesz gdzieś kopać? Bluszcz. Yy, w sumie nie wiem, jaka jest jego historia. On tu był od zawsze. On bardzo dobrze izoluje dom, bo ten dom jest dosyć stary, więc on jest, ten bluszcz jest dobrze izolowany. Przede wszystkim tutaj zapylacze mają co robić. Ula, gdzie jest ta kopaczka do ziemniaków?
Jest. To idziemy.
Zaraz powinni przyjechać. Nie wiem jak tam.
No teraz idziemy na kawałek, na którym mamy ziemniaki. Nie wygląda jak pole e, ziemniaków, które znamy gdzieś tam normalnie, bo jest całe zarośnięte chwastami. Ale jakie jest nasze spostrzeżenie? E, Im bardziej zarośnięte, tym lepiej te ziemniaki sobie radziły podczas suszy. W sensie te chwasty, które gdzieś tam były, powodowały zatrzymywanie wilgoci. I to jest właśnie taka nasza obserwacja od dwóch lat. Specjalnie nie odchwaszczamy, nawet ręcznie, bo chemicznie to w ogóle. Widzieliśmy, że normalnie, kiedy kopaliśmy ziemniaki, to mieliśmy wilgotną ziemię mimo suszy i to takiej porządnej suszy.
A ten cały kawałek jest, jest ziemniaki?
Tak, cały ten tam to są wszystko ziemniaki. A czy my używamy takiej maszyny do kopania? To jest taka maszyna, to się nazywa kopaczka elewatorowa. Ona po prostu nam wy, wyciąga ziemniaki, a my je potem musimy jakby ręcznie zbierać, nie? Teraz kopiemy ręcznie, bo takie na, na takie jakieś mniejsze potrzeby kopiemy ręcznie. Takie małe ziemniaki, nie?
Mały.
Ekologiczne, patrzcie, czemu takie duże urosły? Nic innego, tylko obornik. Tu jest trzydzieści, to jest tutaj obszar około zero przecinek trzy hektara. I tu jest dana dawka trzydzieści ton obornika na hektar. Tu gdzieś było około dziesięć ton na tylko ten kawałek obornika. I to był obornik, który pochodził od owiec, od koni, od kur, od kaczek. Taka mieszanka obornika. Wszystko, co, co nazbieraliśmy od naszych zwierząt. Jak to, jakby to rolnicy powiedzieli konwencjonalni, takie zarośnięte, tyle chwastów, przecież tu ci nic nie urośnie. No, nic nie urosło. Kompletnie nic nie urosło. Żeby nie było, wykopałem prosto z ziemi, takie małe. O, proszę bardzo. Takie małe ziemniaczki. Jest jedna podstawowa tendencja. Doceniamy dużych rolników, ale nie tych małych. Ja też będę namawiał. Kupujmy prosto od rolnika. Nie kupujmy w marketach, gdzie to dziewięćdziesiąt procent to nie jest w ogóle polska żywność, tylko kupujmy polską żywność u polskiego rolnika. Nawet to już nie musi być ekologiczny rolnik. To może być konwencjonalny. Jak ktoś chce, to niech kupuje pryskaną żywność. Jest mi to obojętne, tak? Ja robię, co robię i tego się trzymamy razem z, z Ulą. Natomiast trzeba zacząć doceniać małego rolnika. Tak to wygląda moim zdaniem i to jest moje zdanie, ale nie każdy się musi ze mną zgodzić.
Dajcie nam like, komentujcie, udostępniajcie i oczywiście subskrybujcie, żeby zobaczyć więcej takich filmów o rolnictwie w Polsce.